Twenty fucking times I get up this ladder.
Dwudziesty raz włażę na tę drabinę.
This is bullshit.
Pretend you're a little squirrel, Ricky.
Wyobraź sobie, że jesteś wiewióreczką.
You pretend you're someone fucking off, Bubbles.
Wyobraź sobie, że stąd wypieprzasz.
Hurry up, Rick.
Szybciej.
Fucking tell me to fuck off.
Ja mam spieprzać?
Three, two, one.
Trzy, dwa, jeden.
Bingo.
Bingo. O tej samej godzinie od dwóch tygodni.
Same time every night for the last two weeks.
Do you know what you're doing, Ricky?
Wiesz, co robisz?
Stealing power fucking since grade seven, guys.
Kradnę prąd od podstawówki. Wiem, co robię.
I know what I'm fucking doing here.
I don't know what the bastards are doing, Randy, but this is the last night we're gonna have to reset our clocks, you mark my words.
Nie wiem, co te cwaniaczki kombinują, ale dziś ostatni raz ustawiamy przez nich zegarki. Oprócz zmiany czasu wiosną i jesienią.
Right, Randy.
Słusznie.
Fuck, I'm on fire, boys.
Kurde, faja, palę się!
Good job.
jeden zero w walce z transformatorem.
Transformer zero, Ricky one.
Fucking me and Tammy bought this place thirty-five years ago.
Kupiliśmy z Tami ten barak trzydzieści pięć lat temu.
Got a thirty-five year mortgage, and two weeks ago, paid it all off, man.
Dwa tygodnie temu skończyłem spłacać hipotekę i mam barak na własność.
It's mine. Something to leave to Ricky.
Zostawię go Rickowi.
Room and dumps money into the machines.
Ray, what the fuck you doing, man?
Co ty wyprawiasz?
Lost all the liquor money, boys.
Przegrałem całą kasę.
What?
Co?
It's the way she goes.
Tak to bywa. Tak bywa?
That's the way she goes? That's right. That's the way she goes.
Właśnie, tak to bywa.
That's what I said.
For fuck's sakes!
Możesz, kurde.
Ah, fuck!
Kurde.
Fucking potatoes are burnt, Lucy.
Cholera, ziemniaki się spaliły,
I'm sorry.
Okay, I'll eat those.
przepraszam. Nie szkodzi, i tak zjem.
I can't eat those. Look at them.
Nie możesz zjeść takich ziemniaków, usmażę ci frytki w domu.
I'll cook some French fries.
Jeez. Those are gonna be awesome.
Ale będą pyszne.
Fucking great.
No.
Rick, do you think like there's any way that we could have a conversation without the fucking circus?
Czy moglibyśmy pobyć sami bez tego całego cyrku?
Yeah, of course.
Jasne.
Guys.
Oh, my God.
Hey, Dad.
Boże.
Oh, Ricky, what kind of a fuck up was it?
Cześć, tato. Jaka to niby ryfa?
What happened to my trailer?
Co się stało z barakiem?
I don't know, it just it burned down on its own.
Nie wiem, spalił się sam z siebie.
What? On its own? What?
Sam z siebie?
It burned down on its own?
Sam z siebie się spalił?
What happened?
Co się stało?
Grease fire.
Olej się
Nobody hurt.
I think he overreacted a little bit.
zapalił, nikomu nic się nie stało.
It's, yeah, the trailer fucking burned to the ground.
Stary trochę przesadził, to prawda, że barak się spalił, ale mogło być gorzej.
You know, it could have been worse. No one was hurt, at least.
Nikomu nic się nie stało, ale on sieje panikę, przesadza.
Definitely, he overreacted.
Grease fire? What do you mean?
Jak to olej się zapalił?
Pot's on the stove.
Olej na kuchence, tak powiedział inspektor.
That's what the fire inspector says. Some idiot.
Boże, olej od frytek.
Get this fucking fireman off the driveway.
Ricky, przegnaj strażaków z podjazdu, niech wszyscy spadają.
Get these people the hell out of here. Quick. Guys, if you don't mind, just get off the driveway, please.
Dobra. Proszę, bądźcie tak dobrzy i zejdźcie z podjazdu.
It's the only thing my dad has left, and it's kind of soft from all the fucking heat.
Ten podjazd to wszystko, co zostało ojcu, a od gorąca zmiękł.
Please, just get the hose and shit off there, everything. Hey, everybody.
Zabierzcie proszę te sikawki i w ogóle.
Fire's over. It's all fucking out.
Pożar zgaszony, przedstawienie skończone.
Please clear out of here. Thanks for all your help, guys, with all your water and everything else you did.
Dzięki za polewanie i w ogóle. A teraz spierdalać z podjazdu.
Get off the fucking driveway, seriously about that.
Więcej nie będę powtarzał.
I'm gonna ask you again. Everybody else, just please go home.
Wszyscy do domu.
My dad wants to be alone right now. Show some fucking respect, please.
Zostawcie ojca w spokoju, chcę być sam.
Get the fuck out of here. I'm serious.
Trochę kurwa szacunku.
What are you looking at? Nothing to see here. A little bit of a tiny fire. We're gonna fix it up.
Spadać na bambus, poważnie mówię.
Fuck off.
It's the way she goes, buddy.
Tak bywa.
The fucking way she goes.
Tak to kurna bywa.
Life is fantastic.
Życie jest cudowne.
I'm telling you, I got everything I need now.
Niczego mi nie brakuje.
A lot of guys have a tough time when they get out of jail making a fresh start.
Wielu ludziom jest trudno zacząć na nowo po wyjściu z więzienia, ale patrzcie.
But look, I got, I got my truck sleeper.
Mam starą przyczepkę, w której nocuję.
Uh, I own that. Uh, no rent. I don't pay any lot fees.
Nie płacę czynszu, prąd ciągnę z baraku obok.
Power from the trailer next door. I got all the hot water I need.
Mam ciepłą wodę, kablówkę.
Free cable. Leahy doesn't know.
Lej nic nie wie.
Randy doesn't know.
Randy nic nie wie.
Me and Rick are making a great living doing the cans.
Pracuję z Rickiem.
Bubbles is living back there with me.
Bubbles mieszka obok.
We got the whole family.
Cała rodzina w komplecie.
I mean, I, I, I feel like I'm the luckiest guy in the world.
Jestem najszczęśliwszy na świecie.
I mean, help me God, help my fuck.
Dziękuję ci, Panie Boże.
It's, life is great.
Kurwa, jest wpyte.
Randy.
When my dad got kicked out of the park, I was really pissed off, but I talked to him about it, and he's actually pretty cool with the whole idea.
Odwal się. Jak wywalili ojca z parkingu, wkurwiłem się.
I got a truck coming to get his rig sleeper and all of his stuff, and I guess he found this great place, lots of nature and animals running around and a lot of open space, and he says he's got free cable, everything's included with his rent, and his rent's really cheap, I guess.
Ale gadałem z nim i jest spoko. Załatwiłem, że ciężarówka mu przywiezie przyczepę. Chyba znalazł se fajną miejscówkę. Dużo zieleni i zwierząt.
And I just can't wait to check it out.
Pociągnie sobie kable, wyjdzie bardzo tanio.
It sounds like he's got a really, really nice place to live.
Ciekawe, gdzie to jest, bo z tego, co mówił, brzmiało zajebiście. Wszystko w porządku?
Seems pretty well, Dad.
I think that's got it, buddy. Thanks for the tow.
Tak, dzięki, że mi przywiozłeś przyczepę.
I really appreciate it.
Spoko.
You sure you won't come back to the park?
Nie chcesz wrócić na parking?
Not as long as those two dicks are there.
Nie, póki te dwa gnojki Lej i Randy tam urzędują, nie wrócę.
Leahy and Randy run the place, I'm never coming back.
All right, well, I gotta take off.
Dobra, to spadam.
You okay?
Wszystko gra? A u ciebie? Tak.
Listen, Ricky, don't tell anyone I'm living at the dump, okay?
Tylko nie mów nikomu, że mieszkam na wysypisku. Spoko.